Hej, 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 witam was wszystkich. Dzisiaj sobie pogadamy o pięciu koszmarnych nocach 2, czyli filmie, który niedawno wszedł. Jest to sequel oczywiście, tak jak sugeruje dwójeczka w tytule. Więc mamy tak, oczywiście horror oparty na serii gier i powiedzmy sobie szczerze, jest to kiepski film. Kiepski film, ale jakoś taki nieszkodliwy. Nie jest taki, że siedzisz na tym seansie i mówisz, o kurde, kiedy będzie koniec. Sam koncept jakiś tam, że są animatroniki i one atakują ludzi, jest nawet dosyć ciekawy, tylko jest on zrobiony według klisz, które po prostu no są kiepskie, kiepskie, czyli jumpscare, jakieś takie kompletnie z tyłka, które no właściwie mógłbym teraz zrobić jumpscare i powiedzieć, o, a jakie to straszne. No nie, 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 to tak w horrorze nie powinno działać. Dobra, ale zacznijmy od początku, kto reżyserował tą część, a jest to pani reżyserka, która nazywa się Emma Tammi i ona wcześniej już wyreżyserowała pierwszą część, teraz już drugą. No, reżyseria, no... Trudno mi powiedzieć jakoś tak jednoznacznie. No, z jednej strony jest kilka takich, nie jest to złe reżyserowanie, ale z drugiej strony no wszystko tutaj jakoś szwankuje. Wszystko od scenariusza, od czasami aktorów, od pomysłu na fabułę, o to, jak jest realizowana ta fabuła. No, <laughs> przykładowo mamy na przykład pierwszą scenę, która jest zapowiedzią tego, co będzie osią, można powiedzieć, fabuły i tego, co będzie stało za motywacjami głównego antagonisty tego filmu, a jest to scena, w której po prostu porywane jest dziecko w pizzerii i dziewczynka idzie to zauważa i próbuje dorosłych przekonać, że grozi niebezpieczeństwo dziecku. Ale dorośli, jak to dorośli w takich filmach, to są kompletnymi debilami. Jak dziecko do nich podchodzi, woła, że trzeba pomóc, to oni tak, nie przeszkadzaj, to nie jest dobre zachowanie i takie tam. No i to właśnie, to są takie rzeczy, co są no mega debilne, po prostu I właśnie pokazane są w mega debilny sposób, bo jeszcze no jakby ci dorośli byli pokazani jako tacy trochę, no okej, no zajmują się trochę swoimi sprawami, różne postawy, ale tu są wszyscy na jedno kopyto. Wszyscy tacy dorośli, którzy mają zostać zabici, to po prostu są ukazani jak tacy no, samoluby, egoiści, totalnie do kwadratu, przejaskrawieni na maksa, jak tacy przeciwnicy Bonda, więc reżyseria pani Tami, no nie jest to najwyższych lotów, ale ma swoje momenty, ma pewne chwile, które, no jest dużo komponentów w tym filmie, które są okej i są dobre, ale po prostu to się nie składa na jakąś całość lepszą. Wystarczy też powiedzieć o muzyce, która jest fajna. Mi się podobała w openingu ta muzyka taka trochę jak w grach, jak w takich właśnie horrorach z gier, z horrorów z lat, nie wiem, 90. czy coś takiego, coś w tym stylu, tak mi się to kojarzy. To mi się podobało. Wizualia też, no, te animatroniki są fajnie pokazane, w miarę mi się podobały. Czy ujęcia były jakieś świetne? No nie wiem, były okej w większości czasu, ale mówię, największy to jest problem ze scenariuszem. To jest największy problem tego filmu, bo no, niestety już w pierwszym filmie były kłopoty, ale ten scenariusz też ma swoje momenty, bo ukazanie na przykład w pewnej chwili grupy, takiej grupki małolatów, którzy chodzą po jakichś nawiedzonych domach i nagrywają to do jakiegoś programu, czy to na YouTubie, nie wiem, a to było chyba w telewizji. I to właśnie, że główna bohaterka widzi w telewizji właśnie ten program, a potem oni są wkomponowani jako pierwsze takie, można powiedzieć, ofiary. To mi się podobało. To było bardzo cwane, że pokazujesz w telewizji pewne osoby i potem widzisz w toku akcji, w toku fabuły, jak się prowadzi, to, że te postacie w końcu się pojawiają. To jest bardzo, bardzo fajne. Więc ma swoje momenty ten scenariusz, ta reżyseria, ta fabuła. To wszystko ma swoje momenty takie dość mądrze poprowadzone, ale niestety w większości czasu to jest niestety głupota i taka dość boleśnie nam w twarz dawana. Mówię, przede wszystkim problemem są właśnie to, jak są przedstawieni na przykład dorośli, to jaką motywacją się tutaj kieruje główna antagonistka, czyli takim, że dorośli zawiedli, więc trzeba im oddać. Też taką ekspozycja na przykład jest czasami nam dawana w twarz. Już przy pierwszej, można powiedzieć, scenie widzimy dziewczynkę, która będzie właśnie potem antagonistką, siedzi sobie, a podchodzą dwie osoby i mówią, o, no to jest ta osoba i tu ona tak sobie siedzi od dłuższego czasu. No, jak ktoś wie, że ktoś siedzi, to nie mówi, nie rozmawiają dwie osoby, które o tym wiedzą w ten sposób, bo nie potrzebujesz takiej ekspozycji. Też jumpscare takie właśnie, gdzie mamy w jednej scenie, gdzie postać idzie i po prostu wyskakują dwaj młodzieńcy i jest nagłe zgłośnienie muzyki i to nas ma przestraszyć. No to są najgorsze według mnie jumpscary, takie właśnie najgorszy rodzaj. Po prostu takich rzeczy nie powinno się robić w horrorach, bo trzeba podbudować, trzeba zaskoczyć widza. No to było dobre zaskoczenie, ale tu możemy sobie tak stosować praktycznie w każdym momencie, a horror powinien przede wszystkim straszyć atmosferą, a dawać jumpscary, dlatego że one podbijają to napięcie. Tak to powinno działać. Tutaj niestety nie, bo po prostu trzeba dać młodzieży podskoczyć na fotelach i w kinie i niech myślą, że to jest bardzo straszny horror. Ale powiem tak, byłem na sali kinowej, tam było mnóstwo młodzieży i właśnie w pewnych momentach były aplauzy, ludzie się bawili, więc 5 koszmarnych nocy to jest jakiś fenomen taki wśród młodzieży, więc im na pewno będzie się podobało, bo to jest jakieś tam wydarzenie, jakaś kultowa seria gier została zekranizowana. Mi trochę brakowało tego, co jest chyba w grach, choć nie grałem, ale tej takiej, tych zagadek, tego, że coś jest, można powiedzieć, ukryte. Tego mi trochę brakowało. Teraz aktorstwo. Aktorstwo, no to jest takie bardzo przeciętne jest, no nie jest złe, nie ma to, nie mamy tu do czynienia z z ludźmi, którzy po prostu są amatorami i grają na wyżynach swoich umiejętności, ale są amatorami i to widać. Nie, tu mamy jakichś tam aktorów z którejś tam czwartej bądź może piątej ligi aktorskiej Hollywood i jakoś grają, ale no nie wybija się to nic poza to, co jest, to, co mogą zaprezentować. Jest kilka znanych twarzy z czegoś, no nie jest źle aktorsko, ale to nie daje nam nic wybitnego, nawet dobrego. To jest po prostu przeciętność. Więc 5 koszmarnych nocy 2, mogę powiedzieć, no to jest kiepski film, ale no dość, można powiedzieć, człowieka zajmujący, dość, można powiedzieć, ciekawy, tylko kiepski. Kiepski, bo no nic tutaj są... Jest tylko kilka elementów, które się wybijają, ale niestety jest równoważy to, a nawet przebija mnóstwo bardzo głupich scen, głupich motywów, głupich zachowań postaci. A szkoda, bo można było, bo to według mnie 5 koszmarnych nocy, czyli ta seria gier miała coś tam do zaoferowania, ciekawą tam tą historię, ciekawą tam historię w tle. Tutaj tego nie widzę. No i po prostu, no, jak jesteś młody, to po prostu pójdź. Jak lubisz horror, to też możesz pójść, bo to jest coś ciekawego. Ale jeśli chcesz obejrzeć dobry film, no to omijaj to szerokim łukiem. Nie warto to jest pieniędzy. A ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Komentujcie, lajkujcie, czy byliście na tym filmie, czy wam się podobał. Dziękuję wam za uwagę i do następnego razu.